Cześć, cześć, z tej strony Olek, dzisiaj ze mną?
Kuba, cześć.
No.
Forza Horizon cztery, odcinek dwudziesty pierwszy, taka Honda.
No.
Dobra, jedziemy.
Nadeszła nas zima, widzowie, w Forzie.
No. Zwiększysz trochę głośność, żeby widzowie lepiej, wiesz.
Widzowie, ja podkręcę głośność.
Ej, w ogóle fajnie teraz bączki się będzie robiło po śniegu.
Ej, no, ale jestem autostrada. Więc no. Zostawcie lajka, suba, komentarz.
To trochę słabo się rozpędza, bym powiedział. Czyli już minus. A gra na grata nie wygląda, wygląda dosyć dobrze.
No, taki trochę jak sportowy.
Na piątym biegu dopiero sto osiemdziesiąt.
O Jezu, to już pierwszy minus daje.
No. O, trochę ścinka. Ścinka musi być zawsze przecież. Ej, zapomniałem.
Spoko. Um, widzowie.
Także, no. O Jezu. Taki odcineczek dzisiaj.
Taki odcineczek.
I dzisiaj jeszcze będzie Stramp.
No. Powinno nam starczyć czasu.
Starczy, starczy, spokojnie.
Mam nadzieję, że nie jedziesz do dziadków, Kuba, nie?
No, też mam taką nadzieję.
Bo nagrywamy to w czwartek. Pewnie też wleci w czwartek ten film, widzowie.
No.
I tamte kilka filmów to dzisiaj wrzuciłem, bo zapomniałem ich wrzucić totalnie.
Heh, no.
Jakoś. I ten, ale trochę jest tych filmów. Więc no, widzowie.
Dobra, ja jestem przy autostradzie. Jadę na autostradę.
Aj! Ale ładnie to wygląda, widzowie. A więc widzowie, jak wam minął dzień dzisiaj?
No.
Mi średnio.
No i tak też średnio mogę powiedzieć.
Przez szkołę większość na angielskim.
No.
Bo widzowie, mamy taką panią, która nie umie uczyć.
No.
To bo nic z tego nie dostaje, że lepiej nas uczy. Nie?
Praktycznie codziennie to samo na lekcjach. Trochę bez sensu.
No. I tak za dwie lekcje nie będziemy nic pamiętać.
No. Odśnieżarka jechała nawet.
Hm. Widzowie, Kuba jedzie, na chwilę zastopowałem, ale git.
Sorry za brata, widzowie, jak będzie słychać w tle. Już od razu mówię.
W ogóle musimy teraz mówić trochę głośniej, bo samolot leci.
No bez kitu, dosłownie samolot leci. Ale jak to słychać?
No.
Widzowie. Wy może nie słyszycie aż tak ten, ale my słyszymy. Mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam w nagrywaniu na trampach.
Patrz, na liczniku w samochodzie, na liczniku w samochodzie jest sto czterdzieści, a, a kilometry y, na liczniku ogólnie dwieście trzydzieści osiem.
dwieście dwadzieścia. No. No. Więc co?
Ło, co to było?
O, wow.
Widzowie, Olek poszedł gonić, bić brata. A ja tu sobie jadę. Bo go trochę brat wkurzył.
Musiałem załatwić brata. Wyjaśnić go.
Zarąbałeś mu?
Nie, nic, nie zarąbałem mu.
Patrz, osiemdziesiąt na osiemdziesiąt cztery w samochodzie, a sto czterdzieści na liczniku.
No. Zepsuty samochód? Widzowie, zepsuty samochód? No widzowie. O ja! Więc no widzowie, zaraz będzie ocena. Nie?
No. Już chyba nawet teraz. No, już koniec autostrady.
Koniec?
Tak.
Dobra widzowie, yy, ile się nagrywa? pięć minut ledwie.
Jeszcze mogę pokazać bączki.
Ledwie pięć minut chyba. Dobra, idziemy na trampy?
Dobra, to czekaj, tylko bączki pokażę.
To widzowie, ej, ale ładnie, kurde. Szkoda, że nie ma u nas tak, nie?
Takie, no, tak bączki wyglądają.
Wow. Zadarłam sobie skórę, widzowie, na nodze.
Mogę tutaj trochę poś-, mogę trochę tutaj poświrować.
Nie jest to przyjemne. O. Teraz jak coś Kuba, bo nie da się chyba na kierownicy obrócić ekranu, więc Kuba jedną ręką trzyma kierownicę, a jedną ten pada.
Pada.
Oj, wyleciałem.
Dobra, moja ocena to jest takie cztery.
Ja daję sześć.
Sześć?
No za ten drift, bo nawet fajnie driftowo.
Dlaczego ja dałem cztery? Praktycznie nic mi się w tym samochodzie nie podoba. Mm, Wygląd robi po prostu sam za siebie. To.
No. To jeszcze trochę tutaj.
Zobacz, trochę pojechałeś na śniegu i już jest brudno od śniegu.
No.
Takie, to ja akurat lubię, że jest tak brudno od śniegu. Ładnie to nawet wygląda.
Ja też. No.
Trochę jak taka zamrażalka. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie!
Na razie, pa!